Jak dobrze być barankiem i bardzo wczesnym rankiem. Witajcie, witajcie przyjaciele mojego Boga. Słuchajcie, w dzisiejszej nagrywance będzie o pewnej owieczce, ciemnym lesie i dobrym pasterzu. No to co? Zaczynamy! Słuchajcie, słuchajcie, tak jak powiedziałam w intro, a dzisiaj będzie, no właśnie. Dzisiaj chciałabym, ażebyśmy opowiedzieli sobie pewną przypowieść. No to ta przypowieść oczywiście nie jest moja. Tę przypowieść opowiedział Pan Jezus w bardzo, bardzo konkretnej sytuacji. Pamiętacie? Parę razy Wam już mówiłam, że było wielu takich, kiedy Pan Jezus żył, chodził po ziemi, którzy go tak wystawiali, tak go pytali. Albo jak na przykład tak się bali spytać, to szemrali. Mówili tak po cichu między sobą. No i właśnie. A w takich okolicznościach rozpoczyna się ta przypowieść. Ponieważ Pan Jezus, kiedy chodził po ziemi, a to wiecie doskonale, że przytulał, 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 przytulał wszystkich. I słuchajcie, z każdym miał do pogadania. Nie było człowieka, do którego Pan Jezus by nie chciał przyjść. I dlatego siadał z tymi, którym było po drodze do Pana Boga i trochę nie po drodze. Ano dlatego, że kochał każdego. No i uczeni w piśmie a zauważyli to i mówili między sobą: zobaczcie, siada i jada z celnikami, nierządnicami, no wszystkimi, o których my nie chcemy słyszeć. Wtedy Pan Jezus opowiedział im tę przypowieść. Pewien pasterz miał 100 owiec. To dużo czy mało? Dużo. I wyobraźcie sobie, że jedna z tych owieczek, tym owieczkom było wspaniale, bo ten pasterz kochał swoje owieczki. Ale jedna pomyślała sobie, że trawa troszkę dalej jednak jest bardziej zielona, aniżeli tu. I postanowiła, że sobie pójdzie. Nie będzie od tej pory myślała ani o pasterzu, ani o innych pozostałych 99. Po prostu sobie pójdzie, bo tak.
No i szła. A kiedy było jasno, kiedy znała drogę, było nawet jej fajnie. Ale zaczęło się ściemniać. Wchodziła w coraz większy, ciemniejszy las. Zaczęła słyszeć głosy, uwaga, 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 wilków. I co? I się bardzo przestraszyła. Słuchajcie, była totalnie strwożona, totalnie przestraszona i nagle, uwaga, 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 widzi, kogo widzi? Swojego pasterza. Bardzo, bardzo wielka radość była tej owieczki w momencie, kiedy zobaczyła swojego pasterza. Ale słuchajcie, ta historia ma również drugą część. Wtedy, kiedy ta owieczka odeszła od stada, dobry pasterz przeliczył. Przeliczał cały czas, patrzył, troszczył się i zauważył, że tej jednej nie ma. Wtedy zostawił 99 tych swoich owieczek bezpiecznych i poszedł szukać tej jednej, która zaginęła. Słuchajcie, jaka nauka z tej przypowieści, jaka nauka z tej historii. Ano właśnie taka, że Pan Bóg nie traktuje ludzi jako masy. Każdy dla Pana Boga, każdy z nas dla Pana Boga jest tym jedynym, niepowtarzalnym, którego kocha i za którym pójdzie, ażeby go chronić i bronić zawsze, za każdym razem. Słuchajcie, chciałam Wam opowiedzieć tę historię, bo tak naprawdę od pewnego czasu mówimy o miłosierdziu. To też jest wielki wyraz miłosierdzia Pana Boga do człowieka. Nie zostawia, a troszczy się, a pójdzie, bo większa radość z jednego nawróconego, aniżeli z tych 99, którzy są, którzy trwają. Z tych też jest wielka radość, ale ten, który przychodzi, jest wielka chwała w niebie. Słuchajcie, ja Was bardzo, bardzo mocno przytulam. Nie zapominajcie o modlitwie. Za każdym razem módlmy się jedni za drugich. Nie mogę się już doczekać naszego spotkania w realu. Przytulam mocno. Pa, pa!